Heja! Dostała moja rodzina, a raczej mój dom. <laughs> Dostaliśmy paczkę od rodziny. W tej paczce dla mnie się znalazł prezencik, na którym dzisiaj się skupimy. Kartka i słodycze, ale to inną drogą. Nie dzisiaj. A raczej w ogóle. A ten prezencik to jest to. Tak, to jest to. <laughs> A to jest to. I tutaj trochę już możecie się domyślać, co to jest. No. Więc chyba zaczniemy, ale najpierw sobie wezmę nożyczki. Ok, mam nożyczki i chyba tutaj zacznę. Bo tutaj to tak najlepiej do tego wygląda. Tutaj już rozcięłam. Ok, teraz tu. No. Ok. Z takiej perspektywy to chyba wiecie, co to jest. No nie, jeszcze te boki, to ja to zrobię. Jajko! Teraz jak na serio. Tu-tu! Jak coś się uszkodziło, to wiem dlaczego. Poczta Polska. Dokładnie. Wiecie już, co to, nie? Tu na górze mamy ładną kokardkę. I ją teraz rozwiążemy. <clears throat> Wow. Ojoj. To też się zrobi. To proste jest. O. Ściągamy. Oh my god. Wow. Patrzcie, jakie to słodkie. Oh my god. I sorki, że ten film jest bez montażu. No chodź tu, słodziaku. Wow. Hej, to jest z wosku chyba, to jest takie mięciutkie. E, rozkminię to. Ale to pięknie pachnie, serio. Mamy go. Wow, ma złotą łapkę. Jaki on jest śliczny, ale to jest z wosku chyba. To jest jakieś mydło? Co? Nie rozumiem. Nie czaję. Ale on poleci w waszą stronę. Ale mega ładnie pachnie, tak jak jakieś mydło. Oj! Ojejci. Tak, rysowałam. To teraz nieważne, tylko nasz kocio jest ważny. To jest mydłem? Nie wiem, co to jest. Czekajcie. Możliwe, że to jest mydło albo taki zapachowy kotek. Ale nie będę się nim myć nigdy w życiu, bo jest prześliczny i się zmyje. Ciekawe, co on tam widzi. Już ci powiem, co widzę. No to powiedz mi na ucho.